Witam Państwa, zapraszam na analizę indeksu WIG20 DAX S&P. Zacznijmy od tego pierwszego indeksu, bardzo silnego w tej chwili, wyróżniającego się wczoraj głównie na tle słabych indeksów Eurolandu, który w wyniku wzrostu presji popytowej znalazł się w rejonie korytarza cenowego 2330-35, gdzie wypadają istotne zniesienia, między innymi zniesienie zewnętrzne 113%, zniesienie 78,6% poprzedniej fali bessy, a także przebiega górna linia kanału trendowego. Spodziewam się tutaj wzrostu presji podażowej, ale to oczywiście nie oznacza, że w tym rejonie celowym musi koniecznie dojść do zmiany jakby trendu, tendencji rynkowej. Wydaje się, że dopiero zanegowanie tutaj wprowadzonego dzisiaj przeze mnie wsparcia 2277, 2280 pogorszyłoby krótkoterminowy wizerunek techniczny i mogłoby uprawdopodobnić scenariusz kontynuacji ruchu korekcyjnego. Na razie przewagę posiada obóz byków, natomiast takim pewnym ostrzeżeniem przed możliwością wzrostu presji podażowej może być właśnie ten zakres 2330, 2330, 35. Jego zanegowanie to z kolei zapowiedź konfrontacji w kolejnym węźle 2358, 2361. Trudno natomiast coś nowego powiedzieć o indeksie DAX, ponieważ tutaj cały czas istotną rolę odgrywa znany nam już przedział cenowy 6900-6922, który niezmiennie po przełamaniu pełni w tej chwili rolę zapory popytowej. Jego przełamanie, tak jak sugerowałem wczoraj, no to jednak taki wstępny sygnał słabości indeksu i zapowiedź być może konfrontacji w przedziale 6815-6825. Na razie również analizując indeks DAX trzeba obiektywnie przyznać, że popyt stara się kontrolować przebieg handlu w Niemczech. I na koniec S&P. Tutaj również nie zaszły jakieś wielkie zmiany. Kluczową rolę pełni niezmiennie od kilku sesji zniesienie 88,6 i ta wewnętrzna linia trendu. Ten rejon cenowy jest respektowany przez indeks. Obóz byków ma kłopot, żeby przedrzeć się ponad ten opór. Niezmiennie również taką kluczową w ujęciu krótkoterminowym zaporą popytową pozostaje strefa 1374,78. Niemożność przedostania się ponad to zniesienie 88,6 i następnie ewentualne zanegowanie tej strefy, no to ewidentny już wtedy sygnał wyczerpywania się presji popytowej, pokazywanego w tej chwili impulsu wzrostowego, zapowiedź kontynuacji ruchu korekcyjnego. Dziękuję.